Cześć, tu Arek i Ania.
I Ania z Telepolis.
Mieliśmy okazję dzisiaj obejrzeć nowo zaprezentowane smartfony Xiaomi, czyli rodzinę.
Xiaomi 12 i mamy nawet ze sobą sample, o którym już zdążyliśmy sobie wyrobić zdanie.
Tak, konkretnie mamy Xiaomi 12 Pro, czyli najwyższy model z serii.
I niestety największy.
I niestety największy, ale właśnie Aniu, bo tutaj chyba ty chcesz coś powiedzieć.
No, chcę coś powiedzieć. Xiaomi 12 ma taki rozmiar bardzo fajny do kobiecej dłoni. Masz ekran 6,28 cala i trzyma się go doskonale. Wersja Pro jest już niestety trochę taka nieporęczna, trochę zalatuje deską do krojenia.
To znaczy mamy w wersji Pro wyświetlacz o przekątnej 6,7 cala, więc nie jest to aż taki kolos, to znaczy jest to rozmiar, do którego przyzwyczaiło nas większość flagowców dostępnych obecnie w sklepach.
No i troszkę mu dodaje tutaj fakt, że ma zagięty ekran na krawędziach.
Natomiast
Dzięki temu troszkę łatwiej się go trzyma, niż gdyby był taki prostokątny jak na przykład iPhony.
owszem, i bardzo atrakcyjnie dzięki temu wygląda. Zresztą wydaje mi się, że wygląd to jest jedna z mocnych stron nowych flagowców od Xiaomi.
O, zdecydowanie. Wyspa aparatów jest duża, ale tutaj są detale, które Wam pokażemy na zbliżeniu, które sprawiają, że ona nie przytłacza, a poza tym to wykończenie jest super gładziutkie, o, nie wiem, matowe.
Matowe i nie zostawia żadnych odcisków palców. To jest mega sprawa.
Tak, to prawda. I wydaje się być odporne. Ten telefon niosłam w plecaku luzem i nic mu się nie stało jak do tej pory. Kolory.
A owszem,
Kolory są bardzo ważne, bo tutaj mamy wersję grafitową, ale jest jeszcze wersja niebieska i taka niby różowa, niby biała, niby błękitna.
taki majtkowy róż. Natomiast bardzo fajnie wygląda na żywo.
Majtkowy róż.
Tutaj nie przejmujcie się tym określeniem, którego użyliśmy. Ale liczy się nie tylko to, co na zewnątrz, liczy się też to, co w środku. I tutaj również nowa seria od Xiaomi wypada bardzo dobrze. Przede wszystkim mamy Snapdragona 8 generacji pierwszej i to i w dużym Xiaomi 12 Pro, i w mniejszym Xiaomi 12. Mamy też bardzo fajną konfigurację aparatów. Jeżeli chodzi o model Pro, który jest fotograficznie troszeczkę lepszy od swoich pozostałych braci, mamy tutaj do czynienia z matrycą 50 megapikseli, ale większą niż ta standardowa, to znaczy ona ma przekątną 1 łamane przez 1,28 cala.
Przepraszam cię, standardowa to jest IMX 766.
Tak, 766 o przekątnej 1 łamane przez 1,56 cala. Ta tutaj jest większa, teoretycznie tylko nieznacznie, natomiast w praktyce robi to dużą różnicę.
W tym momencie powinniście widzieć sample foto, które zdążyłem zebrać podczas prezentacji urządzenia. Były robione w naprawdę kiepskich warunkach oświetleniowych. Byliśmy w ciemnej piwnicy.
Tak, momentami było ciemno, a momentami było bardzo ostre światło, ponieważ wszędzie były rozstawione reflektory.
Dokładnie.
Takie małe, punktowe światełka świecące w różnych kierunkach.
Ciemna piwnica doświetlona sztucznym światłem. Mimo to telefon radził sobie naprawdę dobrze na tych zdjęciach, przynajmniej oglądanych na wyświetlaczu telefonu. Jeszcze nie mieliśmy okazji zobaczyć ich w pełnej rozdzielczości.
A swoją drogą ten wyświetlacz też robi wrażenia.
Owszem, robi wrażenie. Zdjęcia były pełne szczegółów, nie było na nich widać żadnego szumu, żadnych rozmytych plam, jak to często ma miejsce w kiepskich warunkach oświetleniowych. Jest super. Jedyny minus tej konfiguracji aparatów, którą mamy w wersji Pro, jest to, że tracimy moduł makro. Moduł makro natomiast mamy w Xiaomi 12, który także ma matrycę 50 megapikseli, natomiast już tą mniejszą, czyli IMX 766, i mam nadzieję, go też wkrótce będziemy mieli okazję przetestować.
No, ja mam chyba większą nadzieję. Bardzo mi wpadł w oko mniejszy Xiaomi 12.
No, ale tak czy inaczej wrażenia chyba pozytywne z tego, co do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć.
Tak, pozytywne. Telefony, z tego co mieliśmy okazję zobaczyć, działają bardzo płynnie, robią dobre zdjęcia. Wydaje mi się, że z wideo też sobie poradzą.
No i są naprawdę ładne, a to jeżeli chodzi o smartfony chińskich producentów, nie jest taką regułą niestety.
Szybkie ładowanie.
A tak, mamy tutaj szybkie ładowanie 120 watów.
I ładowanie indukcyjne 50 watów. I to na pewno się przyda, jeżeli trzeba będzie gdzieś pędzić z miejsca na miejsce.
Dokładnie. No tak czy inaczej, jak na razie jesteśmy zachwyceni telefonem i mam nadzieję, że te zachwyty utrzymają się przez okres testów, ponieważ pełną recenzję Xiaomi 12 Pro już niedługo będziecie mogli zobaczyć na naszym portalu.
Tak więc dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia i trzymajcie kciuki, żeby nas nie zawiódł.
Cześć!